Witam, witam. Ledwo odcinek wleciał, a tu już kolejny się zaraz będzie szykował. Jestem na mojej starej miejscówce, jeszcze tam nie zaglądałem, zaraz wam wszystko pokażę, jak wygląda, ale widzę, że jest grubo. Idziemy patrzeć, co tu jest. Co to jest? To są jakieś fotele takie do wożenia. Do leżenia? O co tu chodzi? Ale tego nawalili. Dobra, trzeba iść psa odstawić. Zaraz tutaj uderzyć. Rolatorek jedzie ze mną. To już jest pewne. To... To? Nie mam pojęcia, co to jest. Zaraz przyjadę, zobaczę. Ale wezmę rękawiczki z domu. Dobra, jestem. I działamy, szukamy. Wbijamy się normalnie na Rambo. Materac. Nie interesuje mnie to. Co to jest? Kurwa, to jest... Kurde, to jest chyba taki powiększacz na telewizor. Żeby dziadki mogły sobie oglądać, jak nie widzą. Tam jakaś skrzyneczka. O! O kurde. Nie wyjmę tego. Co tu jest? Jakaś lampka. Dobra. Tego. Po dobro się nie oddam. Co to może być? Gry zabytkowe. No dobra, niech sobie leży. Ja tego nie chcę. Jakieś węże. Wąż, wąż. Ale nic tu więcej nie widać. Ja. Idźmy w tę stronę. Odkurzacz to tu był. Święty Mikołaj. Nie świeci. To chyba biurowe tutaj są rzeczy. To się jakoś otwiera? Nie wiem. Dużo mebli. Nic poza tym.
Tu, co to? Dobra, nic tu ciekawego nie ma dla mnie. Ale no, rolatorek wezmę. To mnie ciekawi, co to jest. Moim zdaniem, dobrze, że mam rękawiczki, ale moim zdaniem to to są jakieś uprzęża do teoretycznych jakichś tutaj tortur dziadków. Nie, to są chyba, nie wiem, co to jest. Nie ma ani firmy, ani nic. Moim zdaniem to oni ich seksualnie torturowali. Tak jest moje zdanie. Jakaś folia. No, folia to się może... Folia czy to są worki? Folia. Folię wezmę. Folia zawsze się przyda. Dobra. Tego dziadka. Jezus Maria, tu coś jeszcze? Nie. Sprawdzanie hamulców. Hamulce. Pierwsza klasa. Działa. Zawijamy folię i rolator. I dobrze jest. Trzeba się wprawiać. Jest sobota. Odwiozłem córkę do szkoły i stwierdziłem, że jadę sobie na jeden plac zobaczyć, połazić z wykrywaczem. Jak coś znajdę, to się włączę. Tu mam sygnalik na, nie wiem, dwadzieścia centów. Zaraz kopnę. No i leży coś. dwadzieścia centavos. No i co? I to by było na tyle. Nic nie znalezione, tylko dwadzieścia centów. Pusto. No ale ten plac zabaw ja już mam przerobiony kilkukrotnie, więc nie dziwię się, że tu pieniędzy nie ma. No dzisiaj takie cuda znalazłem u mnie w pracy. To zastanawiałem się sam, co to jest, ale już wiem, co to jest. To jest jakaś szczotka na akumulator. Szczotka jest nowa. To jest... Mam pełno końcówek, ładowarkę. Widać, że to nie było używane. No widać po szczotkach. No. Nie wiem dokładnie jeszcze, co z tym będę robił, ale pewnie gdzieś to się przyda.
To wygląda jak wielka szczotka do kibla. No dobra, ale mało ważna. Działa w każdym bądź razie. I jeszcze znalazłem takie coś. Dwie sztuki. Już tej drugiej nie wyciągam, bo mi się nie chce. To są te takie... No właśnie problem jest w tym, że nie za bardzo wiem, jak to się nazywa fachowo. To z tego, co mi się wydaje, się montuje gdzieś tutaj. Jest to obracane. I tutaj jest ten taki materiał, nie wiem, na reklamę, na jak, jak się robi jakąś prezentację czy coś w tym guście. I teraz nie wiem, znaczy mam kilka pomysłów, co z tym zrobić. No albo na działce to wykorzystam jako zasłonę. Albo spróbuję to sprzedać, nie wiem, jeszcze zobaczę. No tak to wygląda. I krótka aktualizacja. Tak to wszystko wygląda. Już są meble. We wtorek będę skręcał. Tak to wszystko wyszło. Drzwi bielutkie, eleganciutkie. Skrzynia bielutka. Patriotyczne światło. I tyle. A tymczasem borem lasem coś się szykuje. Będą elektryczne. No, mikrofala całkiem fajna. Takie cudo przed chwilą znalazłem na wystawce. Przyjechałem na działkę, bo tylko tu w sumie mogę zobaczyć, czy działa. Tylko muszę zobaczyć, ile to prądu bierze, bo ja mam przetwornicę tylko do tysiąca pięciuset. Więc jeżeli powyżej, to nie sprawdzę. Zaraz zobaczymy. Poszukam tabliczki znamionowej. No i niby jeden osiem, czyli tysiąc osiemset watów. Więc najprawdopodobniej go nie sprawdzę, ale pójdę zobaczę na działkę, spróbuję może. Powiem szczerze, jestem już na działce, jeszcze nie podłączałem, ale jest to wszystko tak ładnie zwinięte, tak estetycznie złożone, że nie wiem, co o tym myśleć. No zaraz tu podłączę, nie wiem, mam wielkich nadziei, bo mówię, tu mam tysiąc pięćset tylko, a tu jest tysiąc osiemset i wątpię, że to pójdzie, a jak nie, no to wtedy wezmę, podłączę to w piwnicy u mnie, postaram się. Zaraz dam znać. Podłączony. Tu jak naciskam pistolet, to się zaczyna to świecić, czyli jest ok. No i teraz zobaczmy. To jest na zero.
No nie wierzę. No gdzieś tu woda leci. Podejrzewam, że tu jest coś strzelone tu. Zaraz zobaczymy. Ale to nie jest raczej nic, czego nie dałoby się naprawić. Zaraz zobaczymy. No i dobra. Tu już widzę, że coś kapie. <clears throat> Pytanie tylko co? I zobaczmy, czy to w ogóle się uruchomi. Aha, bo ja tak wyłączyłem. Nie no, działa. Tu się leje, ale okej. Tu się leje woda. Coś jest tu strzelone. Ale to nie jest raczej nic, czego nie można naprawić. Silnik działa. Myjka działa, więc trzeba tylko to naprawić. Rozebrałem to. Nie wiem, tu nie wygląda, żeby było coś pęknięte. Tu widać, że ktoś czymś smarował. I wydaje mi się, że tutaj powinien być taki gumowy zimmering. Bo nie wydaje mi się, żeby to tu leciało. Zaraz zobaczę, czy taką gumkę mam. Jak mam, to zamontuję. No, tu też jest coś, ale... Ale tutaj... Nie wiem. Tu mi się wydaje, że coś tu powinno być. Zaraz zobaczę, czy coś takiego mam. Znalazłem od takiej końcówki. Wydaje mi się, że coś takiego tutaj powinno być. Nie wiem, czy to na wymiar będzie idealne, ale zaraz zobaczymy. Będzie druga próba. Powiem wam szczerze, że wygląda, jakby to tutaj miało być. Zaraz zobaczymy. Podłączę i się okaże, czy leci, czy nie leci. No i dobra, podłączone. Na razie nie będę nic tu wciskał. Leci czy nie leci? Dobra. Nie, tu coś, coś jest nie tak tu dalej. Zobaczymy.
Nie. Ewidentnie dalej jest nieszczelne. Dobra, trzeba włączyć prąd. Zdjąłem tą obudowę i to ewidentnie stąd leci, nie? To nie jest gdzieś w środku coś pęknięte czy coś. Nawet jeszcze ciśnie, tu jest tylko tyle ciśnienia, co jest w kranie, co jest w instalacji wodnej. Więc to ewidentnie stąd leci. I tutaj jest jakiś... Ta uszelka pewnie jest strzelona. Zaraz spróbuję coś innego zamontować. No i uszczelkę trzeba kupić. Taką jak ta, tylko cieńsza, bo ta jest za gruba i nie pasuje. Wymienić w tym miejscu i wygląda na to, że będzie to wszystko działać, bo pistolet czyści, znaczy kompresor pompuje wodę, wszystko niby powinno działać. Nic, ja się pakuję i zawijam się do domu. I teraz w piwnicy na spokojnie sobie obejrzałem przy dobrym świetle. Nie wiem, czy to będzie widać. O, tu na dole. Zaraz tak pół centymetra w lewo obok tej kropelki wody widać rysę. Czyli to kolanko jest do wymiany. Trzeba tylko tą złączkę kupić i będzie wszystko gitara. Hm. Tak niewiele. Zaraz to zdejmę i w domu będę szukał. Ewentualnie jutro podjadę do sklepu budowlanego i kupię. A Wam serdecznie dziękuję za oglądanie i zapraszam do oglądania innych materiałów. No i oczywiście tych kolejnych, które będą. Trzymajcie się, hej.